Wszystko się kiedyś skończy. Każda szczęśliwa chwila, moment niepojętej radości i popularność twojej ulubionej gry komputerowej. Albert Einstein. Oczywiście żartowałem, nikt tak nigdy nie powiedział, co nie zmienia faktu, że prawie każda gra po jakimś czasie traci zainteresowanie ludzi. Powiedziałem prawie każda, bo dziś omówimy sobie takie, które zdają się być nieśmiertelne. Za nieśmiertelnego uznawany był też Ramzes drugi, trzeci egipski faraon z dziewiętnastej dynastii. I to właśnie jego strój możemy przyodziać w Team Fortress dwa, czyli pierwszej grze na naszej liście, która premierę miała ponad szesnaście lat temu. Ale już trzynaście lat przed oficjalną premierą miała ona swoje skromniejsze początki, jako modyfikacja do Quake'a. Była ona rozwijana i zmieniana przez kilkanaście kolejnych miesięcy. Twórcy mieli bardzo ambitne plany, których efekty poznacie niedługo. W pewnym momencie założyli firmę Team Fortress Software, by usprawnić swój proces twórczy i wejść z przytupem na rynek. Z przytupem jednak wykupiło ich Valve. Deweloperzy dostali możliwość na to, by ich gra, nad którą pracowali już bardzo długi czas, została przyłączona do gry Half-Life. I tak oto powstał Team Fortress Classic. Grafika była realistyczna, tryby gry angażujące, a mechanika rozgrywki płynna i przyjemna. Największym problemem było jednak to, że nie dało przebrać się za Ramzesa drugiego, trzeciego egipskiego faraona z dziewiętnastej dynastii. Naprawdę, każdy tak uważał. No i w końcu, kilka lat później, wydane zostało Team Fortress dwa. Tak jak jego poprzednik, dołączone zostało ono do gry Half-Life, ale tym razem dwójeczki wraz z portalem. Zestaw, w którym wydane zostało Team Fortress dwa, nazywał się The Orange Box. Początkowo gracze musieli oswoić się z całkowicie nową oprawą graficzną, bo jednak ta gra była w zasadzie komiksowa, a poprzednie stawiały czysto na realizm. Jednakowoż nie musiało minąć dużo czasu, by gra rozkochała w sobie spore grono graczy. Valve sypało aktualizacjami, a gracze sypali pieniędzmi. Do gry ciągle dodawane były nowe mapy, tryby gry, bronie i oczywiście elementy kosmetyczne, takie jak na przykład przebranie Ramzesa drugiego, trzeciego egipskiego. Aktualizacje pojawiały się w dość zdrowym i rozsądnym tempie, aż do roku dwa tysiące siedemnastego. W tamtym okresie wyszedł update Jungle Inferno i był on ostatnim większym update'em. Następnie w grze pojawił się znaczący problem z botami. Potrafiły one rujnować ludziom rozgrywkę i stanowić momentami nawet do kilkunastu procent liczby graczy. Społeczność powoli zaczęła tracić nadzieję. Nadszedł rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a razem z nim światełko w tunelu. Potem nadszedł lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a wraz z nim pierwsza większa aktualizacja. Fani musieli czekać sześć lat na ten moment. Ich radość da się zweryfikować w bardzo prosty sposób, ponieważ gra wraz z wypuszczeniem tej aktualizacji szesnaście lat po premierze pobiła rekord aktywnych graczy. I to pobiła go praktycznie dwukrotnie, bo poprzedni był czternaście lat po premierze i stanowił sto pięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że gdyby zdecydowali się wypuścić nowe przebranie dla Ramzesa drugiego, to... Ale żeby operować na trochę większych liczbach, spójrzmy sobie na ciekawy przypadek G T A Online. Zdecydowanie najmłodsza gra na dzisiejszej liście, ale co ciekawe, nadal starsza od większości widzów Wojana, bo na karku ma już dziesięć lat. A te dziesięć lat temu, czyli w dzień swojej premiery, miała ona około siedemset pięćdziesiąt tysięcy aktywnych graczy w jednym momencie. Za serię gier G T A odpowiedzialny jest studio Rockstar. Gracze dzielą się na dwa obozy. Tych, którzy uważają, że Rockstar to pazerne gnidy, i tych, którzy uważają, że Rockstar to pazerne gnidy, ale nie można odmówić im tego, że w ich dorobku znajdują się najlepsze produkcje, jakie kiedykolwiek powstały na rynku growym. Wytwory tak dobre, że dosłownie onieśmielają głębią fabuły, otaczającym nas terenem, zaawansowaną inteligencją postaci, zdumiewającą grafiką i błędami. Pierwsza gra z serii Grand Theft Auto powstała w dziewięćdziesiątym siódmym, druga dwa lata później. Na trzecią czekaliśmy również dwa lata, a na Vice City jedynie rok. Kultowe San Andreas ponownie dwa lata. A po San Andreas twórcy chcieli stestować lekko poważniejsze ton rozgrywki. W związku z tym czwarta odsłona była pierwszą grą z serii G T A, na którą czekać musieliśmy cztery lata. Gra mimo tego, że jest moją ulubioną, spotkała się z mocno średnim odbiorem graczy. Wtedy przyszła pora na G T A pięć. Na tę produkcję graczom przyszło czekać aż pięć lat, sześćdziesiąt miesięcy, dwieście sześćdziesiąt tygodni, czterdzieści trzy tysiące osiemset dwadzieścia dziewięć godzin i, i tyle nanosekund. Ale w końcu wyszło. Jezu, co to za grafika. Jezu, co to za fabuła. Jezu, co to za płynność. Jezu, co to za auta! Chwilę po premierze podstawki wyszło G T A Online. Można było kupić sobie mieszkanie, kupić sobie auto, włamać się na bazę i wraz z kolegami ukraść odrzutowiec. No, zainteresowanie graczy było niesamowite. A jeżeli wyjątkowo dobrze skoczyłeś motorem, mogłeś nawet pojawić się w filmie z top pięćdziesięciu tag life momentów w G T A pięć. Popularność niestety po jakimś czasie zaczęła drastycznie spadać. Gra była dostępna tylko na PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nie było mowy o komputerach, a na salony wchodziły już konsole nowej generacji. W dwa tysiące piętnastym natomiast pojawiło się G T A pięć Next Gen na najnowsze konsole i komputery. Można rzec, że zbyt wiele w tym Next Genie nie było, ale mapa straciła kolorki i został dodany tryb widzenia z pierwszej osoby. To wystarczyło, by liczba graczy dwa lata po premierze ponownie sięgnęła sufitu. Regularnie pojawiały się aktualizacje, które wprowadzały ogrom nowego kontentu. Początkowo były tu różne napady, super samochody i tryby gry, ale w późniejszym momencie przerodziło się to w latające motory, własne kluby go-go i różne śmieszne bronie. Jest multum graczy, którzy uważają, że dziwne aktualizacje i różne błędy doprowadziły tę grę do upadku, ale statystyki pokazują co innego. W dwa tysiące dwudziestym roku, z uwagi na koronawirusa i potężny update dodający napad na kasyno, gra ustanowiła nowy rekord graczy. siedem lat po premierze. Potem wiadomo, temat lekko ucichł. Rockstar wydało kolejny Next Gen, no bo nowe konsole, ale w zasadzie nie dodali tam absolutnie nic ciekawego. I choć regularnie obrywa im się za bycie pazernymi świniami, większość aktualizacji jest średniego kalibru, a w co drugim lobby znajduje się siedmiu cheaterów, to tak czy siak G T A pięć dziesięć lat po premierze posiada rosnącą liczbę graczy. To samo można powiedzieć o League of Legends. I chociaż czasy świetności mam już za sobą, to od ostatnich pięciu lat prezentuje tendencję rosnącą. Chętnie opowiedziałbym wam historię tej gry, ale niestety zbyt często dotykam trawy, żeby ją jakkolwiek znać. Nie no, taki żarcik kosmonaucik. Opowiem wam, po coś się ma kolegów.
朋友是一个坚韧。
Kurwa, specjalnie napisałem krótko. Wszystko zaczęło się od dwóch przyjaciół i współzałożycieli Riot Games. Oba mieli pasję do gier komputerowych i założyli potencjał na rozwijanie gier typu MOBA, Multiplayer Online Battle Arena. Rozpoczęli pracę nad League of Legends w dwa tysiące szóstym roku, a w dwa tysiące dziewiątym roku gra została oficjalnie wydana. Gra szybko zdobyła ogromną popularność dzięki innowacyjnemu podejściu do rozgrywki, zręcznościowym elementom, różnorodności bohaterów, nazywanych championami. Mam nadzieję, że teraz wiecie, czym jest Liga Legend. Ostatnio zrobiłem taką ankietę na karcie społeczności, gdzie zapytałem się was, jakiej gry najbardziej nie lubicie. Odpowiedź była oczywista, ale jak nawet z samych komentarzy da się wywnioskować, gracze Lola to po prostu więźnie masochizmu. Życzę wam powrotu do zdrowia i wyjście z tego toksycznego związku. Dota dwa. Jest to gra, która właściwie stworzyła gatunek MOBA, czyli właśnie ten, na jakim opiera się LoL. Dota, a właściwie Defense of the Ancients, powstała w dwa tysiące trzecim roku jako mod do Warcrafta trójki, ale szybko zdobyła duże uznanie i stworzony został sequel pod wydawnictwem Valve, czyli właśnie Dota dwa. Problem z jakimkolwiek szerokim omawianiem tej greczki jest taki, że wydaje mi się, że Polacy mają na nią trochę wysrane. Ja na przykład kojarzyłem ją jedynie z tej piosenki.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
I z tego, że gra w nią Ramzes. Niestety nie jest to Ramzes drugi, trzeci, tylko jakiś żenujący podrabianiec z Rosji, więc Dota dwa, mimo tego, że nie jest często widoczna w mainstreamie, prawie nieprzerwanie od premiery, znajduje się w top trzy najczęściej granych gier na Steam, a jej wykres graczy jest praktycznie płaski. To znaczy dziesięć lat temu gra miała prawie tyle samo graczy, co dzisiaj, zdumiewające do kwadratu. Hm, a propos kwadratów, to pora pomówić o Minecraft. Pierwsza publiczna wersja sięga początku roku dwa tysiące dziewiątego. Jej twórca, Markus Notch Persson, wzorował się na grze Infiniminer i tak, kradnąc część jej mechanik oraz wyglądu, udało mu się stworzyć Cave Game. I właśnie to Cave Game po jakimś czasie przerodziło się w Minecraft. Rok później gra sprzedała już dwadzieścia tysięcy kopii. Kolejny rok później, czyli w dwa tysiące jedenastym, gra została oficjalnie wydana, a tempo aktualizacji było naprawdę zatrważające. Potem wszystko szło już z górki. Minecraft stał się najpopularniejszą grą na YouTubie, filmy z niej nagrywali między innymi Rezi Play Games, iDelti, Polski Pingwin, Minecraft Blow, Master Czułek, Multi Gameplay Guy i S K K F. Po ostatnich wydarzeniach połowa tych ksywek budzi większy smutek i odrazę, niżeli nostalgię, ale jest jak jest. Między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące czternastym Minecraft miał swój pik popularności i przebił piętnaście milionów sprzedanych kopii. Niestety w tym samym czasie Notch opuścił Mojang, a wszystko zaczęło lecieć w dół. Pierw pojawiło się C S G O, na który przerzucili się prawie wszyscy Minecraftowi youtuberzy, a potem Fortnite, który tylko i wyłącznie dobił słabą sytuację Minecrafta. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym stało się coś niesamowitego. Dzięki youtuberom i nostalgii graczy, produkcja Mojangu zupełnie odżyła i odzyskała popularność, jaką ostatni raz miała w dwa tysiące czternastym roku. Także tak to wygląda z Minecraftem w bardzo, bardzo dużym skrócie. Jak chcesz poznać pełną historię tej giereczki, to zapraszam do kliknięcia w filmik, który masz na ekranie. Miłego kycy.